Ludzie, którzy kiedyś coś może fajnego robili, nie chcą tego robić już dzisiaj. Bo nie ma dla kogo, kurwa, bo ludzie oglądają, kurwa, typa, co pali se w domu, kurwa, butlę gazową, kurwa, halo. Potem rzuca jakiegoś innego typa butelką, kurwa, albo są ci, co na początku nakurwiali, kurwa, worek, bo kogoś chcieli zabić, a potem, kurwa, nagle robią, <clears throat> dochodzą do jakiegoś siana i nagle zmieniają się o 300, kurwa, o 180% i stopni, sorry, i nagle są najlepszymi, najgrzeczniejszymi youtuberami pod deale, kurwa mać. Proszę was, YouTube się tak spierdolił, że na to się nie chce nawet patrzeć, kurwa. Zostało może z trzech youtuberów, którzy jeszcze na siłę próbują robić coś normalnego, a reszta to jest, kurwa, takie gówno, że patrzeć się na to nie chcę. Czemu Nitro nie nagrywa, bo wchodzi, kurwa, patrzy, koleś z butlą gazową leży na ziemi, kurwa, drugi w to dmucha, kurwa, psy mu wjeżdżają na chatę, kurwa mać, i to po co? I tam 4000 osób to ogląda, to po co ja mam, kurwa, po co ja mam tracić czas na nagrywanie? Naprawdę YouTube się skończył.